Witamy w kolejnym odcinku programu W Biegu. Sebastian Górny.
I Sebastian Wierzbicki.
Ta trochę bardziej puchowa kurtka nieprzypadkowo, to nie chodzi o to, że jest chłodno, po prostu jesteśmy po świętach, przynajmniej ja, więc, więc trochę, trochę ona maskuje. O tym potem w dalszej części Sebastian trochę nam opowie, jak się tego pozbyć. Natomiast to jest ostatni program w tym roku, więc będzie trochę podsumowań. I oto to, co w tym odcinku. Z kamerą będziemy na czwartym biegu gwiazdkowym. Sebastian Wierzbicki opowie, jak wrócić do formy po świątecznej przerwie. Później zaprosimy na podróż w czasie, czyli krótkie przypomnienie imprez biegowych, na których byliśmy w tym roku z kamerą. Zaczniemy jednak od trzeciej rundy biegowego Grand Prix Gorzowa. Niestety nie mogliśmy tam być z kamerą, ale mieliśmy specjalnego wysłannika, który opowie, co działo się w trakcie imprezy.
dwunastego grudnia odbył się trzeci bieg cyklu biegowy Grand Prix Gorzowa Wielkopolskiego, zamykając niejako ten dwa tysiące szesnasty rok, jeżeli chodzi o ten cykl biegów w Gorzowie. Tym razem biegaliśmy przy zespole szkół numer dwadzieścia, trasa wiodła ulicą Szarych Szeregów, ulicą Srebrną między innymi, powrót był ulicą Komisji Edukacji Narodowej, pięć kilometrów, jedna pętla. Fatalne pogo-, fatalna pogoda, dużo deszczu, du-, bardzo mokro, ale wyjątkowo podczas tego biegu, z racji zbliżających się świąt, postanowiliśmy przeprowadzić też bieg dla dzieci. Bieg na dystansie niecałych osiemset metrów, który uświetnił, e, jakby zbliżające się święta, dał dzieciom możliwość pobiegania z gwiazdami gorzowskiego sportu. E, między innymi byli piłkarze ręczni Stali, e, Gorzów, e, był dwukrotny mistrz olimpijski Tomasz Kucharski, e, a także, e, chyba najlepszy sportowiec, który potrafi w jedną noc objechać cały świat, czyli Święty Mikołaj, e, który cieszył się największą, e, popularnością wśród dzieci. Natomiast o godzinie dziesiątej standardowo już na trasę wyruszyli najlepsi zawodnicy, e, starsi zawodnicy, e, naszego cyklu, czyli ci, którzy biorą udział już, e, od pierwszej edycji, od października. E, Podobnie jak, e, w dwóch poprzednich biegach najszybszy okazał się Michał Hulewicz, e, który, e, zdeklasował właściwie rywali, ustanawiając nowy rekord trasy, ponieważ, e, ta trasa również była w nami, z nami podczas poprzedniego cyklu. E, Natomiast, e, wśród pań wygrała Justyna, e, Korzeniewska, dla której było to pierwsze zwycięstwo w naszym, e, biegowym Grand Prix Gorzowa Wielkopolskiego.
A teraz wrócimy do świątecznej, a właściwie przedświątecznej atmosfery i zobaczymy, jak gorzowscy biegacze uświetnili ten czas. Powiem tak, strój idealny na dzisiejszy bieg.
E, tak, specjalnie przygotowany, bo to bieg gwiazdkowy, mikołajkowy.
Pierwszy raz na takim biegu?
Nie, trzeci.
Właśnie, i jak się w ogóle biega? No bo to powiedzmy sobie, jest trochę chłodniej niż zazwyczaj.
O, jest bardzo zimno, ruszamy się cały czas, wszyscy rozgrzewamy się chyba tym, całą tą atmosferą, bo to jest bieg charytatywny i biegamy, żeby pomóc e, chorym dzieciom.
Przede wszystkim cel, w jakim bierzemy udział, tak? Czyli jest to bieg charytatywny. To przede wszystkim, a myślę, że też dobra zabawa. Spotykamy się na każdym biegu, wszyscy się tutaj znają, atmosfera jaka panuje, wspaniała.
A pani?
Pani.
A to ta pani, bo w tamtym roku, znaczy mam cel, żeby dychę przebiec za rok, a z tą panią się spotkałam za nią i mówi, biegnij teraz, a że z nią trenuję, to i tak wężyk taki poszedł, także tak to wygląda.
No tak, no taki wężyk właśnie, tak jak Paulina powiedziała. Mówi, ja cię zapiszę, ja wszystko już ogarnęłam, biegniesz. Dobrze, okej, biegnę.
Nie jest trochę za chłodno?
Tak, jak pobiegniemy, będzie lepiej.
Jest w sam raz, o tak.
Christmas Day, we're underway. Just cook the bird, 'cause the kids will play all day. Well, it's never dull at Christmas with them around. Waiting up for Santa Claus, listening for little boys running around the town.
Czwarty, tak? Bie- bieg zorganizowany.
Tak. Znaczy w sumie ósmy, bo robimy i gwiazd.
W sumie ósmy. No to właśnie, to jak to jest, że...
E, zaczęliśmy od biegu Wielkano- Bożonarodzeniowego trzy lata temu i później co pół roku organizowaliśmy Wielk- Wielkanoc i Boże Narodzenie.
Czyli takie biegi świąteczne.
Tak, zdecydowanie.
Skąd w ogóle pomysł na to, żeby do... w grudniu, kiedy nie jest najcieplej, przekonać biegaczy do tego, żeby włożyli stroje i sobie pobiegali?
E, tak naprawdę do biegania każda pogoda jest dobra, a zimą też człowiek się nie przegrzewa, więc wydaje mi się, ja osobiście wolę biegać jak jest chłodniej niż jak jest gorąco. Poza tym no te, faktycznie te świąteczne okoliczności, a więc i Boże Narodzenie, wtedy taki duch jest e, cieplejszy w ludziach, e, wszyscy mają ochotę zrobić coś dobrego, a mimo wszystko jest to akcja charytatywna, tak więc chcemy zrobić coś e, dla innych.
Właśnie, dla kogo zbieracie?
Teraz zbieramy dla chłopaka, który ma problemy z siedzeniem, y, kup-, kupujemy mu siedzenie, które pozwoli mu jeść. A więc w pełni wyposażony taki fotel, który ma tam wszystkie elementy potrzebne do posadzenia go i zjedzenia posiłku.
To jeszcze trochę o organizacji. Kiedy zaczynaliście myśleć o, o biegu, jak, jak wyglądało wyznaczenie trasy, to tak, parę takich rzeczy z kuchni.
No przede wszystkim wyznaczenie trasy jest istotne dla takich częstszych biegaczy, im zależy, żeby było pięć kilometrów, więc trzeba było przejechać rowerem, samochodem, sprawdzić, czy na pewno jest pięć kilometrów. No tutaj jest taki jeden z ładniejszych parków w Gorzowie, który ma długie dystanse, więc można tutaj faktycznie te pięć kilometrów zmieścić. Eee, Zaczynaliśmy e, tak naprawdę w sześć osób, teraz już jest około dwudziestu, który, który od siódmej rano tutaj po prostu biegamy i przygotowujemy wszystko.
Jump out and join in the fun. There's enough going round for everyone. All around the world, it's Christmas time. Christmas Day, we're underway. Just cook the bird, 'cause the kids will play all day. Well, it's never dull at Christmas with them around. Waiting up for Santa Claus, listening for little boys running around the town.
Tak jak Sebastian wspomniał, jesteśmy po świętach, a więc e, troszeczkę było tego jedzonka więcej przez dwa trzy dni, e, a więc zarówno naszym stawom, jak i nam samym jest troszeczkę trudniej wyjść na trening. E, Dlatego bardzo ważne jest to, aby zacząć delikatnie, żeby dać sobie troszeczkę pofolgować w sensie takim, że nie robić stricte treningów biegowych, które mieliśmy gdzieś tam w planie, mocnych jednostek treningowych typu siła biegowa, czy, czy jakieś szybsze biegania, czy długie rozbiegania, a skupić się na tym, aby na niskiej intensywności troszeczkę pobiegać. Między godzinę a godzinę dwadzieścia w zupełności wystarczy takiego biegania naprawdę bardzo spokojnego. Właściwie jeżeli ktoś miał dłuższą przerwę spowodowaną przygotowaniami do świąt, można zacząć tak naprawdę od marszobiegów. W tym pierwszym tygodniu półtorej godziny takiego marszobiegu powinno pozwolić organizmowi wrócić na właściwe obroty. Trzeba pamiętać, że budowanie formy sportowej to jest etap, który nie, nie ma w sobie drogi na skróty. I tak samo jest w momencie, kiedy przerywamy tą budowę, gdzieś na tej drodze zatrzymujemy się na chwilę, bardzo szybko potrafią te właściwości naszego organizmu troszeczkę e, opaść poniżej tego poziomu, który wypracowaliśmy do czasu przerwy, czy to spowodowanej kontuzją, chorobą, czy też właśnie takim świątecznym biesiadowaniem w gronie najbliższych, które też de facto jest potrzebne w, przed zbliżającym się nowym rokiem, tak? Czyli nowy rok, nowe wyzwania, a zatem dobrze jest zresetować się na koniec roku właśnie od tego biegania takiego stricte planów treningowych. Skupiamy się na dużej ilości ćwiczeń rozciągających, bo też siedzieliśmy dosyć długo przy stole, dlatego bardzo ważne jest to, abyśmy dużo mm, czasu poświęcili rozciąganiu, a także właśnie takiemu spokojnemu bieganiu, o którym wspomniałem wcześniej. Można włączyć delikatne przebieżki, e, nieco żwawsze na koniec treningu, ale w momencie, kiedy już jesteśmy naprawdę dobrze rozgrzani, to powinno e, pozwolić nam w przeciągu dwóch, dwóch i pół tygodnia wrócić do takiej optymalnej formy, która była, e, którą prezentowaliśmy przed świętami.
Jak już wcześniej mówiłem, to ostatni program w tym roku, zatem dobra okazja na podsumowanie. Z kamerą byliśmy na kilkunastu imprezach w całym województwie. Widzieliśmy sporo biegaczy, rozmawialiśmy z nimi, a jak to wszystko wyglądało, za chwilę Państwo zobaczą w tym materiale. Jesteśmy w Dębnie, gdzie po raz czterdziesty trzeci odbywa się maraton. To najstarsza tego typu impreza w Polsce.
Komunikatów sędziowskich. Na miejsca! Takiego startu jeszcze nie mieliśmy. Ale o to chodzi, coś musi być nowego.
W tym roku obchodzimy pięćdziesięciolecie maratonu Dębno. Pierwszy maraton odbył się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku i od tamtej pory z przerwą ośmioletnią yy, biegamy w Dębnie.
Start! I wystartowała czwarta fala.
Nie było lekko, tak? Tworzyliśmy sami z kolegą, co przed chwileczką z Marcinem Palczarskim ten tor, według własnego doświadczenia, według własnych pomysłów, po to właśnie, żeby udowodnić naszym jakby współzawodnikom tak naprawdę, gdzie koty zimują, gdzie jest ich taka wewnętrzna granica, bo wiadomo, każdy z nas tą granicę ma w zupełnie innym miejscu i poprzez treningi stara się coraz bardziej ją przesuwać.
To jest impreza z okazji Światowego Dnia Wiedzy na temat autyzmu, ponieważ drugiego kwietnia jest ustanowiony takim dniem nie tylko w Polsce, na całym świecie. I w związku z tym chcemy przybliżyć problematykę autystów, autyzmu naszemu lokalnemu środowisku.
Jest to bieg, a bieg charytatywny.
Tak, przebiegnij z nami pięćset kilometrów, to jest charytatywnie dla autyzmu. Znaleźliśmy sponsorów, którzy za każdy kilometr przekażą nam złotówkę.
Wrócił pan na stare śmieci, bo właśnie tutaj rozpoczął pan swoją karierę w bieganiach.
Tak, pod okiem świętej pamięci Miecia Ksokowskiego. Najpierw dojeżdżałem tylko na treningi z Choszczna, potem gdy skończyłem liceum, przeprowadziłem się tutaj do internatu, trzy lata do śmierci trenera tutaj mieszkałem. No i można powiedzieć, że, że te pierwsze kroki sportowe, no to głównie Strzelce Krajeńskie.
Panie wojewodo, skąd ten pomysł na te mordercze trzy kilometry?
<laughs> No widzę, patrzę na pana redaktora i wcale nie widać, żeby były takie mordercze. Podziwiam, gratuluję. No myślę, że świętowaliśmy dzisiaj, świętujemy radosny dzień Narodowego Święta trzeciego maja. Był czas na część oficjalną, na mszę za ojczyznę, na patriotyczne spotkanie na Starym Rynku w Gorzowie, ale jest piękna pogoda, jest czas na spotkanie rodzinne, jak widzimy. Całe rodziny, małe dzieci, które uczestniczyły w biegach. Myślę, że tą ideę tylko trzeba popierać i rozszerzać jak najbardziej. Sportowa zabawa, wszyscy są w tym biegu zwycięzcami, to widać zresztą po uśmiechach na twarzy.
I poszli, brawa! Wystartował nasz trzydziesty piąty jubileuszowy bieg słowiański. trzydziesty piąty jubileuszowy bieg słowiański. Bardzo nas cieszy, że w tym roku będzie rekordowa liczba e, uczestników, a przede wszystkim bardzo nas też cieszy, że bardzo dużo kobiet biegnie w tym biegu.
Nie ma lepszej promocji niż przez sport. A kiedyś że biegałem, więc powiedziałem, dlaczego nie. I po prostu on już się przyjął. Jeszcze zanim to powstało, to rozmawiałem z panem świętej pamięci Zbyszkiem Petri, a drugim jest moim mentorem był, jest pan Hanczarek, który też organizuje inny bieg. Po prostu kiedyś brałem udział w biegach i powiedziałem, dlaczego nie. Na osiedlu poznańskim. W ostatnim biegu było siedemdziesiąt osób, a teraz tak z tego wstęp jest, jak to mówią, setka pękła. No miłe po prostu, że się po prostu ludzie przyjeżdżają, bo tu nie ma praktycznie żadnych e, warunków klimatycznych, ale jednak chcą, więc idzie jakaś pozytywna fama, że ten bieg warto tu biegać.
Dycha powoli dobiega końca, jak widać za nami. Ja mam medal, ale musimy wymyślić coś, żeby było łatwiej go zdobyć, bo jest naprawdę ciężko.
Pomysł się zarodził z Gorzowskiego Centrum Pomocy Rodzinie. Tam koleżanki zaproponowały, żebyśmy pomogli im zorganizować bieg i tak powstała ta inicjatywa. Zaczęliśmy wszystko przygotowywać w każdym calu, żeby to wszystko dopracować i udało się nam zorganizować bieg i jesteśmy tutaj wszyscy zorganizowali się, żeby przebiec te cztery kilometry i pamiętać o rodzinach zastępczych.
Znajdujemy się na stadionie w Słubicach, na którym, jak Państwo widzicie, biegacze przygotowują się już do startu, bo za chwilę bieg, który przekracza granice, czyli bieg bez granic. Słubice, Frankfurt, Słubice. Gorzowskie bieganie czwartkowe, czyli Gorzów w Słubicach.
Dokładnie, cała grupa tutaj, można ładnie pokazać wszystkich. Przyjechaliśmy wygrać i to jest nasz reprezentant, który dzisiaj walczy o zwycięstwo.
No nic dodać, nic ująć, będzie się starał <laughs> godnie reprezentować Gorzów, także.
Poradzi sobie pan z tą presją?
No muszę, nie mam innego wyjścia, także.
W tym roku bieg jest zorganizowany wspólnie przez Urząd Gminy Bledzew i przez Gminną Bibliotekę Publiczną w Bledzewie. trzydziesta ósma edycja biegu. Cieszymy się, że każdego roku zawodnicy nas po prostu nie zawodzą i, i, i tak licznie nas odwiedzają.
Około trzystu biegaczy w tym roku będzie uczestniczyło w osiemnastym Biegu Solidarności na dystansie trzy tysiące sześćset metrów. Skąd taki dystans? trzydziesta szósta rocznica jest w tym roku powstania Solidarności, dlatego nad dystans jest trzy tysiące sześćset metrów.
Bieg o Złotego Lwa w Skwierzynie cieszy się dosyć długą tradycją, ponieważ jest to już bodajże osiemnasta edycja Biegu o Złotego Lwa, organizowana z wielkimi tradycjami. Natomiast y, zauważamy, iż biegi długodystansowe, stawiające przed zawodnikami wyzwania, cieszą się coraz większą popularnością i przyciągamy właśnie taką, takim wyzwaniem półmaratonu do Skwierzyny już po raz drugi.
I drugi Woodways półmaraton wystartował od Złotego Lwa z Skwierzyny. Powodzenia i do zobaczenia na mecie. W tej chwili uczestnicy wykonują jedną pętlę wokół rynku głównego, następnie skręcą.
pięćdziesiąte urodziny, ja mówię, to przecież nie koniec, to jest dopiero początek. Wpadliśmy na pomysł z Sebastianem Wierzbickim, że można w ten sposób e, zrobić coś fajnego, że przy okazji moich pięćdziesiątych urodzin zrobimy bieg na pięćdziesiąt kilometrów e, i pomożemy Kasi Budkiewicz na, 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 będziemy zbierać na wózek i myślę, że to jest świetny pomysł, żeby ściągnąć ludzi, żeby pokazać, że w ten sposób też można się bawić, w ten sposób można spędzać swoje, swoje urodziny i zachęcić do, do pomagania.
Dlaczego w ten sposób postanowiliście świętować jedenastego listopada?
Wie pan co, no ja w zasadzie zaczynam przygodę z biegiem. Elegancka impreza, Gorzów, lokalnie. Dlaczego nie? Wspierajmy lokalny patriotyzm. Zaczynajmy, polecamy wszystkim. Zapraszamy, myślę, że za rok również. Do przodu!
A pani dlaczego?
Ja również. Od najmłodszych lat trenowałam, także cały czas jestem sercem i duszą ze sportem.
A pan?
Ja tak samo, podobnie tak jak kolega i koleżanka. Staramy się zespołowo też jakoś tworzyć tutaj jakąś grupę i, i jednak staramy się też tutaj jakoś to uczcić, to jednak to święto jedenastego listopada, żeby tutaj wszyscy wiedzieli, że, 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 że jednak coś, było jakieś takie wydarzenie, które by można było e, jakoś świętować. Chcemy to, no nie wiem, pokazać wszystkie swoje najlepsze strony.
Co sprawia, że człowiek w niedzielę o dziesiątej, przed dziesiątą rano w rześki poranek wstaje do, na, przed startem?
Potrzeba rozgrzewki w taką pogodę, w taką zimnicę to nie pozostaje nic innego, tylko wybiec i się rozgrzać.
To nie, nie pierwsze zimowe Grand Prix pana.
Nie, nie pierwsze i myślę, że zima jest takim dobrym, dobrą porą do biegania, dlatego że nie jest gorąco, nie ma upału i można spokojnie, spokojnie dobiec do każdej mety.
Program powoli zbliża się do końca, zatem czas na tradycyjne kalendarium, czyli imprezy, jakie odbędą się w styczniu dwa tysiące siedemnastego roku. Kalendarium wyjątkowo krótkie. piętnastego stycznia odbędzie się czwarta runda biegowego Grand Prix Gorzowa. I to już wszystko w tym programie. Na kolejny zapraszamy w styczniu, ostatni weekend miesiąca, tradycyjnie. Za ten rok dziękujemy Sebastian Górny
I Sebastian Wierzbicki.
No i składamy Państwu życzenia, żeby ten rok był udany, żeby pogoda dopisywała, a jak już nieraz mówiliśmy, każda pogoda do biegania jest dobra, więc to na pewno się sprawdzi. Wygodnych butów, no i kondycji, kondycji i wytrwałości w bieganiu. Tego Państwu serdecznie życzymy.